Ledwo się zeszliśmy, a on znowu się nie odzywa. Boi się odrzucenia, więc zawsze zrywa znajomość pierwszy. A ja ciągle próbuję o niego walczyć. Jestem głupia. Nie jesteś, Teo. Masz w sobie mnóstwo empatii. Próbujesz mu pomóc, choć sama przy tym cierpisz. Dobra, będę lecieć. Dzięki, że wysłuchałeś mego jęczenia. Założę się, że nawet Donald Landy wsuwa czasem pudełko lodów i wysmarkuje trzy paczki chusteczek? Jesteś totalnie najsłodszą osobą na świecie. Do zobaczenia brendon. Hej Brenda, opowiesz mi jeden z twoich dowcipów? Jak nazywa się jedyna słuszna racja w Night City? Korporacja. Co to za dziewczyna, z którą gadałeś? Zauważyłeś ją? To Teo, moja przyjaciół. Jest miła, wrażliwa i taka ładna. Lubię z nią rozmawiać. To przyjemniejsze niż wydawanie karmelowego lata. Mam wrażenie, że ocenianie ludzkiej urody i wrażliwości trochę wykracza poza zakres Twoich funkcji. Nonsens, Gdybym nie umiał dostrzegać zalet, skąd mógłbym wiedzieć, czy polecić klientowi Daring Derry czy Tianche? Mówisz, że są ludzie, których lubisz bardziej niż innych. Wcześniej wymyślałeś rymowanki, jesteś wrażliwy. Oj, przestań już, bo się zarumienię. A to by znaczyło, że się przegrzałem i wysiadły mi bezpieczniki. Nic przyjemnego. Tak właśnie myślałem. Trzymaj się, Brandon.